Podstawowym kryterium przy projektowaniu frezów Uni było stworzenie narzędzi bardzo uniwersalnych, mogących pracować w różnych materiałach. Postanowiliśmy zwiększyć grubość rdzenia, tak aby uzyskać większą sztywność oraz wyeliminować możliwość odginania narzędzia przy ciężkiej obróbce. Skupiliśmy się na tych aspektach konstrukcji frezów, które znacząco pozwoliłyby na zwiększenie ich uniwersalności, wypracowaniu większej żywotności narzędzi oraz optymalizacji kosztowej i czasowej procesów obróbczych. W tym przypadku również zastosowaliśmy specjalną powłokę PVD o wysokiej temperaturze utleniania.